A tu, proszę Państwa, mamy takie fajne osiedle. PWJP. Tam. PWJP tereny. Idziemy dalej. Ale szybciorem. Żeby internetu dużo nie zeżreć. Idziemy przez jakiegoś płota tam. Szybciorem, szybciorem. Tu fajnego jeepa. No tam nie widać. Tu taki zarąbisty pub Capri. Zapraszam na imprezę wszystkich.
Do domu?
Ale to jutro, Jędrek.
To zrób kanapki.
To jutro na imprezę? No. I jutro na nocy.